Usiądź prosto. Jeżeli to możliwe, nieco odsuń plecy od oparcia. Usiądź tak, żeby plecy wspierały się na kręgosłupie. Wyprostuj się. Poczuj swoje plecy. Oprzyj stopy płasko na podłodze. Poczuj podłogę pod stopami. Zauważ, że siedzisz. Zauważ, co jest dookoła ciebie. A teraz zamknij oczy. Skup się na swoim oddechu, na tym, jak powietrze wpływa przez twój nos do twojego ciała i wypływa z niego. Zauważ swój oddech. Obserwuj go jak zaciekawiony naukowiec. Zauważ, co się dzieje z twoim ciałem, kiedy wciągasz powietrze. Zauważ, co się dzieje z twoim ciałem, kiedy je wydychasz. Poczuj, jak powietrze rozchodzi się po całym twoim ciele. Poczuj swoje stopy, kolana, uda, pupę, plecy, brzuch, piersi, łopatki, dłonie, ręce, szyję, głowę, twarz. Oddychaj. Wdech to jeden, wydech to dwa. I tak do dziesięciu.
Twoje myśli mogą zacząć zmierzać w różnych kierunkach. Zauważ te myśli i pozwól im odpłynąć. Poczucie całkowitego wyciszenia może być bardzo ulotne. Jeżeli z tego powodu poczujesz złość lub rozdrażnienie, zauważ to. Zauważ też, że i te uczucia mogą być bardzo ulotne. Cokolwiek się zdarzy, pozwól, żeby było takie, jakie jest. A teraz zabiorę Cię w kilkuminutową podróż. Podróż po chwilę. Takie chwile do zauważenia. Takie chwile, z których być może zbudowany jest Twój poranek. Taki poranek, który buduje Twój dzień. Taki dzień, który buduje Twoje życie. Przypomnij sobie, jak wyglądał Twój świat po przebudzeniu się. Co zrobiłeś, zrobiłaś najpierw? Może pamiętasz, jaki towarzyszył temu zapach, dźwięk, smak? Jakie towarzyszyły temu emocje? Zauważ to i puść je. To już minęło. Być może myłeś, myłaś rano zęby. Jaki smak miała twoja pasta do zębów? Jaki miała zapach? Pamiętasz? Pamiętasz, w jaki sposób szorujesz zęby? Pewno masz swój unikalny sposób. Najpierw na górze, potem na dole, może na odwrót. Może szybko, może wolno. Może jakiś specjalny system ci w tym towarzyszy? Pamiętasz? Pamiętasz, jak płuczesz zęby? Jak przelewa się między nie woda? A może na koniec gulgotasz wodą w gardle i gwałtownie ją wypluwasz? Zauważ to i puść. To już minęło.
Być może wziąłeś, wzięłaś rano prysznic albo kąpiel, albo tylko przemyłeś, przemyłaś wodą twarz. Pamiętasz dotyk wody na twoim ciele? Pamiętasz, jak pachniało mydło albo szampon do włosów? Przypomnij sobie, co czujesz, kiedy twoje ciało zanurzone jest w wodzie. Jak szumi twoja woda podczas kąpieli albo brania prysznica? Pamiętasz? Być może coś już jadłeś, jadłaś lub piłeś, piłaś. Co to było? Jaki miało zapach? Pamiętasz? Jaki miało smak?